Hejka, kochani! Dzisiaj zapraszam Was do oglądania kolejnego filmu na moim kanale, a mianowicie gdzie Maja i Kacper jadą na półkolonie, part 3, przyjeżdża do nich Ema, właśnie tutaj jest. Hejka, widzowie! No i właśnie tutaj też ta historyjka się trochę rozwinie, bo Maja i Maja zostaną porwane, ale wszystko będzie <clears throat> dobrze, a więc nie przedłużając, zaczynamy. Dobrze, to jest chyba tutaj. Nudziło mi się u tej babci, więc sobie przyszłam do Emy, znaczy do Mai i Kacpla. A ty, dziecko, skąd tutaj? Ja jestem siostrą Mai i Kacpla. Ach, dobra, to się zapisz tutaj na tej tablicy. Okej. To wezmę sobie kolor zielony, bo to mój ulubiony kolor. E, I, M, A. A więc już wszystko chyba jest gotowe. I gdzie oni są? Gdzie oni są? Hejka! Skąd ty tutaj się wzięłaś, Ema? Nieważne, przyjechałam się do was, bo mi się nudziło u babci. No dobra, a wy skąd macie te kaski? Nie wiem, wyrzucam je do kosza na śmietnik. Ej no, przecież one były z tego skateparku tutaj. A to nieważne, kupicie se nowe. W ogóle wzięłaś tablet? Nie, nie wzięłam tableciku. No ty nie będziesz mogła z nami grać. Ale wzięłam sobie książeczki. Przeczytasz mi jedną? Nie, nie teraz, bo zaraz będziemy mieli kolejną wycieczkę i w ogóle przebierz się. Wzięłaś jakieś ubrania? No wzięłam. Ściągnij tego kurczaka. Okej. Nie wiem, czy ten smoczek ci pozwolą zabrać, ale dobra. Ja z moim smociulkiem zostaję. Dobra, to chodź. To będziesz jakby to spała ze mną. O, nie, bo tu śpi pan Żabcia. Kacper, weźmiesz żabcię do łóżka? No niech ci będzie. Chodź, pani żabciu, będziesz spała tutaj. Ok. To idziemy. No i to gdzie teraz idziemy, dzieci? Ale to ty powinnaś wiedzieć.
Ty jesteś za mała na te słowa, to ja używam, więc ty lepiej po prostu mów pani, okej? Okej. A skąd my mamy to wiedzieć, pani? Ty powinnaś wiedzieć chyba, bo ty organizujesz te putolone. Putolone? Jakie putolone? Ona ma dopiero 4 latka i trochę przekręca takie trudniejsze słowa. A ten dziad skąd się tu wziął? Nie wiem nawet sama, e tam. Okej, to gdzie teraz idziemy? Możemy iść do budki zdjęciowej. Okej, jak chcesz, to chcesz. To idziemy do budki zdjęciowej. I teraz mam na chwilę przerwę. Tak, chyba zainstaluję to Mobizen, bo dostałam komentarz, że jeśli chcę mieć cięcia, tylko nie zdążyłam zainstalować aż do dzisiaj, więc będą te cięcia i dziękuję za propozycję, tak, zrobię te cięcia, tylko dzisiaj już nie zdążyłam, bo chciałam od razu szybko nagrać film. A więc wracamy do historyjki. Dobra, chodźcie tutaj. Ui. W tej piżamce się w sumie wygodnie chodzi. A ty dlaczego masz kij od hokeja? A nieważne, po prostu mi się tak wygodniej chodzi. I dlaczego ty masz maśkę? A po prostu chciałam ją mieć. A ty, gościu, oddawaj mi tę maskę. Aha, masz i tak zakryte włosy, dobra, to damy. Ja ci tę maskę. Ale ładny telefon. Ale ty przecież masz iPhone'a 16. Ej, masz telefon, będziesz miała telefon po raz swoim pierwszy w życiu, bo ty jeszcze nie masz telefonu. Nie chcę telefonu. Dobra, to najwyżej później damy rodzicom czy coś. Konsolka! Niepotrzebna ci konsolka. No weź. O, kiełbasa zjem se. Ale ona przecież nawet nie jest podsmażona. No. E tam. Niam, niam, niam. Idę po ciasteczko. To my sobie pójdziemy na bok. No to co, porywamy też tego Kacpra w końcu, czy nie? Tego Kacpra bym nie porywał, bo on jest jakiś dziwny. No w sumie po co nam tam chłopacy? Poza tym i tak mamy tylko dwa łóżka. Okej. Koteł! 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 Co wy robicie z tym kotem? To nie jest kot, tylko to jest koteł. Szaszłyka. Szaszłyk. Usiądę sobie na pufie. Chodź, kotełku, idziesz ze mną. Coca-Cola. I to jest taki gazowany napój. Ty nie możesz tego pić, ale myślę, że no skoro mamy nie ma, to może być. Odłóż sobie smoczka tutaj.
No, smakuje ci, wiem. No, ale pysza. Ale to jest pyszne. Koteł, ty nie możesz jeść szaszłyków. Zabieramy koteła do domu? W sumie? Dobra. To ja będę go trzymała. I w ogóle dlaczego ty gadasz jak dziecko, jak ty masz, że chodzisz do pierwszej klasy? Bla, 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 bla. Ej, ty pan, kupisz mi to wegetariańskie? Ale to jest z szynką. Mnie to nie obchodzi, ja chcę dla mojej siostry. Dobra, to dam ci bez szynki, dziecko. I ja poproszę takie same, ale z szynką. Okej. Ej, tutaj masz ty, to jest wegetariańskie specjalne dla ciebie. Dzięki. Miam, miam, miam. Dobrze, że koteł nie zjadł. Jak nazwiemy tego koteła? Możemy go po prostu nazwać kokardka, bo ma kokardkę, ale to jest dziewczyna. To kokardka. Okej. Dobrze, teraz idziemy do kolejnego miejsca. A gdzie idziemy? No właśnie. Idziemy tam przed nasz domek, gdzie jest te półkolonie organizowane są. No nie wiem, jak to nazwać. Możemy iść do sklepu, tylko najpierw pójdziecie odłożyć tego koteła. Nie chcę odkładać koteła. Dobrze, to pójdziemy do świątecznego sklepiku. Jej! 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 Dobrze, to idziemy do świątecznego sklepiku. A dlaczego akurat do sklepiku? No kupimy wam coś tam. Ej, Eryk, w ogóle to co im kupimy? Nie wiem, niech tam sobie coś wybiorą, no. To był twój pomysł, żeby jechać do tego sklepu, a nie mój, więc ty im kupujesz. Ej, no weź, kup coś tej małej Emie, bo my złożyliśmy się tak, że ty kupisz Kacprowi a ja Mai, ale no wiesz, nie wyszło trochę. No. Dobra, chodź. Chodźcie. No dobra, jesteśmy. Nie wolno wchodzić z kijami od boksu. Wolno? Ja chcę gumę do żucia. Ja też. Dobra, to wy już macie wybrany prezencik. Tylko jeden? Tak, a co wymyśleliście? Ja chcę jakiegoś miśka. Ale dziecko, tam nie wolno wchodzić! Mnie to nie obchodzi. O, znak, że trzeba wchodzić był. Nie wiem, co mogę sobie tu wybrać. Podoba mi się ta lampuśka.
To ja chcę tą lampuśkę. Dobra, dzieciaki, uciekamy. Maja, był znak, że trzeba wchodzić. Hehehe. Czy ty naprawdę ją nauczyłaś, że jak jest znak, zakaz wstępu, to trzeba wchodzić? No tak, ja tak robię, no. No, mamy dobre geny, więc musimy, no, po prostu robić podobne rzeczy. O Jezus, dziewczyny. Ja no po prostu nie, no ja nie wytrzymam. Ach. Dobra, jesteśmy... Ema, a ty w ogóle sobie zapisałaś w kolorze zielonym? Czy w jakim? No, w zielonym. Nie. Będziecie teraz Julii jakieś balony? Mhm. Możecie mówić? Mm. A będziecie mogli, jak przestaniecie rzuć? Mhm. Dobra, to ja pójdę się odłożyć tą lampeczkę. Na może parapecik. Ją zapalę. Oddaj koteła. Usiądź się tu koteł. No już możemy mówić. Dziwna jest ta pani. Tak, dziwna jest ta pani. Nie bez tego sprayu. Jak popryskasz się w nim w oko, to będzie bardzo źle. Choć tu jest nasz pokoik. Może cię rozpakujemy, co ty tam masz? Możemy ci ubrania położyć tu na fotelu. Książeczki ci położymy tutaj obok fotela. O, widzę, że zabrałaś sobie ciepłą piżamkę. Mogę ci tutaj obok położyć miśka. I zabrałaś pandulcze, to pandulka... Dobra, może też będzie na parapecie. I plecak ci odłożę o tutaj. To ja jestem już rozpakowana? Tak, rozpakowaliśmy cię. Ty rozpakowałaś, ja jej tylko zapięłam plecak i ustawiłam do kąta. Bla, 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 bla. Dobra, przestań blablać. Bla, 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 bla. Już się zrobiło późno, a tamta baba nam kazała iść do łóżka. Dobra, nic, nic, nic nie mówiłam. Zgaszę tą lampkę. Okej. Dlaczego wy macie ubranka w plecaczku? Po prostu my nie chcieliśmy robić takiego zamieszania, ale ty możesz mieć tutaj swoje wszystkie rzeczy na półce. Okej. Ściągaj smoczulkę do spania. Mhm, położę na książeczkach. Przeczytacie mi bajkę? Dobra, ta piżama już jest trochę brudna, ale przecież dopiero co ją wczoraj włożyłaś, a jeszcze kilka dni tutaj. Dobra, nie, dobra, nieważne.
Oddaj moją czapkę. Okej. Dobra. Dobranoc, Kacper. Dobranoc, Majka. Ech. No jest już dosyć wcześnie. Ty, Kacper, zostajesz tu w pokoju, a one idą ze mną, tylko może się ubierzcie. A dlaczego my idziemy, a Kacper zostaje? Bo tak. I to nie są, to był mój bot. Dobra, dobra. I bierz se tu smoczka, dziecko, i chodźcie. A, ale my nie chcemy. No to papa, ja się tylko ubiorę tutaj moją czapeczkę i moje ubranko bananowe. No tak, ja w sumie nie byłam jeszcze w tym, to w sumie mogę się w to ubrać. To jest jakiś dres dla Bobasa, ale dobra. Dobra, to ja se pogram na moim iPhone'ie. Dobra, Simsy w końcu mogę sobie pograć. A gdzie wy nas zabieracie? Cicho bądźcie, nie powiem wam. No ej! No powiedzcie! Nie, nie powiemy. To nie fair. Powinniście nam powiedzieć, gdzie jedziemy. Jedziecie na sam koniec miasta. Ale dlaczego na sam koniec miasta akurat? Bo tam jest takie specjalne miejsce. Ale jedyne to jest taki duży dom i mały dom, taki straszny. Ale w nim nikt nie mieszka. Od dzisiaj ktoś będzie tam mieszkał. Maja, Ema, ty bądź po prostu, no, nie umiesz się wysłowić. A więc pożegnam się tylko z wami tutaj i następna część będzie niedługo, więc papatki!